Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku programu Cafe Tarnów. Dziś wyjątkowy gość po wielu, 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 jeszcze kilka razy wielu prośbach przyszedł do naszej redakcji, weźmie udział w Cafe Tarnów, prezes Tarnowskiego Klastra Przemysłowego, pan Robert Wardzała. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, nim przejdziemy do takich szczegółów, powiedzmy o ogóle, czyli pandemia. Czy ta pandemia miała wpływ na funkcjonowanie klastra, na kwestię podpisywania umów? I też chciałbym przy okazji tego prosić o takie pewne podsumowanie, no bo wielu pokłada w klastrze ogromne nadzieje. Wielu też jest malkontentów, między innymi ja, że nie do końca są te nadzieje jakby realizowane. Jak pan podsumuje swoją kadencję, już odcinając się od tego, co było wcześniej, jaki był stan wejściowy, a jaki jest teraz stan wyjściowy?
Będę się musiał niestety pochwalić.
Trudno.
Otóż rzeczywiście bardzo dużo pracy wykonaliśmy w 2,5 roku. 2,5 roku jestem prezesem zarządu Tarnowskiego Klastra Przemysłowego. Wydaje mi się, że zacznijmy od tej pandemii. Rzeczywiście ona miała spory wpływ na wiele firm, wiele branży. Niektóre sobie może troszkę lepiej radzą przez to, ale spora większość jednak przechodzi przez kłopoty, cofają się z inwestycji. No w naszym przypadku tylko w 2021 roku 4 firmy, które miały podpisane umowy wstępne zakupu gruntów i budowania swoich siedzib tam, miejsc produkcji, wycofały się z tych transakcji ze względu na politykę ostrożnościową. Po prostu nie byli pewni, nikt z nas nie był pewny, co się będzie działo za rok, dwa. Widzimy, jak to mniej więcej w tej chwili przebiega. Więc musieliśmy sobie z tym radzić, szukać alternatyw, sięgać po coraz szersze grona potencjalnych inwestorów, których zapraszaliśmy do rozmów. Tych rozmów jest mnóstwo. Naprawdę wiele spotkań czasami kosztuje jedna transakcja, która się potem przełoży na miejsce pracy.
No ale nie rozmawiamy o transakcjach za 2000, tylko za 2 miliony czy 3, więc to wymaga.
No nie. No tak, no mówimy o tym, jednak to są duże inwestycje. To są duże inwestycje, często są to kredyty. My idziemy na rękę bardzo mocno inwestorom. W tym właśnie trudnym czasie nawet takich rzeczy nie robiło się w klastrze, nawet w pewnym momencie zaczęliśmy ratalnie jakby, no, te zobowiązania realizować, czyli wyraziliśmy zgodę na to, żeby ulżyć troszkę tym przedsiębiorcom przy inwestycji. Już drugi rok zlikwidowałem, czy nie pobieramy w ogóle odsetek karnych za opóźnienia płatności. To też jest taki krok w stosunku do tego trudnego czasu, do tych przedsiębiorców. Ale ja jednak mimo tutaj sugestii redaktora bym się odniósł do tego, jak dużo udało się zrobić, bo wydaje się, że dwa parametry, które jednoznacznie to pokazują, czyli moment wejścia mojego do klastra, czy oczywiście współudziale miasta, bo też to wsparcie jest i cały czas na bieżąco współpracujemy z Wydziałem Rozwoju i w zasadzie z zarządem miasta w każdej sprawie, jak tylko jest potrzeba, ta dobra wola jest, co jest bardzo cenne.
To tak, 50 firm, kiedy wchodziłem do klastra, było na terenie administrowanym przez klaster, dzisiaj jest ponad 80, czyli przybyło sporo, sporo w stosunku do tego, co zastałem. To oczywiście jest praca wielu ludzi, takich wielu kontaktów i tak dalej, no bo bez tego ciężko dzisiaj się poruszać. W momencie wejścia niecałe 1300 osób było pracownikami firm, które na terenach administrowanych przez klaster funkcjonowały. Dzisiaj jest to prawie 2,5 tysiąca ludzi. Więc te miejsca pracy ewidentnie przyrosły w bardzo dużym tempie. To wszystko jest u nas na dokumentacji. My takie rzeczy weryfikujemy. W umowach są zobowiązania, które przedsiębiorcy biorą na siebie właśnie w tworzeniu miejsc pracy, czyli przy sprzedaży takiej działki my mamy okres, który dajemy przedsiębiorcy, kiedy ma się wybudować, kiedy ta firma ma ruszyć, ile miejsc pracy ma utworzyć, w ramach oczywiście logiki, tak, no bo też nie będzie ktoś zastępów na siłę zatrudniał, to też musi się wszystko bronić ekonomicznie. I jak długo te miejsca pracy musi utrzymać. I to jest nasza rola, nasza misja, by stworzyć jak najlepszą aurę dla przedsiębiorców, by być bardziej atrakcyjnym niż na przykład inne wcześniej strefy. Dzisiaj mamy Polską Strefę Inwestycji, więc to jest ustawa z 2018 roku, która daje szansę w zasadzie każdej ziemi korzystać z ulg podatkowych i też oczywiście instruujemy wszystkich, kto do nas trafia, doradzamy, jak co zrobić, nie tylko w takim taktycznym, strategicznym rozumieniu, ale nawet czasami wsparcie finansowe, czasami są to jakieś tam kontakty, które użyczamy w zakresie prawnych rozwiązań, czasami w zakresie rozwiązań kredytowych. No może przeróżne są sytuacje, a elastycznie do każdego procesu staramy się podejść, żeby zrobić wszystko, co się da, by takiego przedsiębiorcę zachęcić, przekonać, a potem pielęgnować z nim współpracę, co się dzieje na co dzień, bo zwracają się do nas z przeróżnymi tematami. No przecież to są żywe organizmy, gdzie czasami występują jakieś kłopoty, jakieś zdarzenia nieprzewidziane, no to tutaj reagujemy.
Jakie są perły w koronie klastra? Możemy powiedzieć o jakichś takich firmach, które wśród, albo którym sprzedaliście teren już jakby...
To znaczy, ja powiem w ten sposób. Myśmy się kilkakrotnie, bo bardzo precyzyjnie chodzimy, jeżeli chodzi o kwestię RODO, o kwestię zapisów prawnych. Nie wszystkie firmy chcą, aby wymieniać ich nazwę, co zrozumiałe, mają technologie, które są objęte, no powiem tak, no są firmy, które mają technologie, gdzie Departament Stanów Zjednoczonych jest właścicielem. Tam jest bardzo dużo klauzuli tajności, tam są marki światowe, gdzie możemy mlaskać, już mówiąc, a już ci, którzy motoryzację mają blisko serca, widząc te samochody, które jeżdżą, też takie elementy się u nas produkują, to są auta super sportowe, luksusowe i tak dalej, jakieś na terenie klastra. Oczywiście wszystko znowu objęte klauzulami tajności. Także my za każdym razem, kiedy mamy podać jakąś nazwę firmy, czy nawet branżę, gdzie jakaś firma się chce rozbudować i u nas kupuje, czy podchodzi do transakcji, pytamy. Bardzo często Ze względów no, może jakichś strategicznych jest prośba o to, by nie dysponować. No i oczywiście my się do tego ustosunkowujemy zgodnie z prośbą. Czasami niektóre firmy nie mają z tym problemu, w zależności od branży. Dlatego może nie chciałbym tutaj szachować nazwami. Branże są, cały wachlarz branż jest od bardzo precyzyjnych laboratoriów w zasadzie tworzących technologię, linię produkcji na zachód, po stolarkę okienną, aluminiową, spawalnictwo, tworzenie konstrukcji stalowych. No, cała plejada, wszystko jest. To jest jednak ponad 80 firm, no to może kojarzyć tych branż bardzo dużo. I szycie ubrań, i garniturów, no także tutaj można powiedzieć, można by żyć tylko o otoczeniu tych firm. No ale no, tak jak się staram to przekazać, podchodzimy do każdej sprawy indywidualnie, spotykamy się, jak taka potrzeba jest. Wcześniej to było troszkę online, w tym okresie, kiedy to zostało wymuszone, ale to też funkcjonowało i całkowicie sprawnie, jak wszyscy się pewnie zdołali przekonać, można też sprawy omawiać i dopinać.
Panie prezesie, wydawało się swego czasu, że będzie pan niemalże jak ojciec Rydzyk, no bo klaster i pan też chwalił się jakby możliwością pozyskania środków na odwierty geotermalne. Jak sytuacja wygląda obecnie? Bo jak czytałem gdzieś w różnych przekazach, musieliście przekazać te działki miastu. Dlaczego i na jakim to jest etapie?
Już powiem. Mamy takie szczęście, że akurat, notabene też osobę, którą wcześniej znałem, ma firmę w klasterze, która jest generalnym wykonawcą u ojca Rydzyka, właśnie tym wspomnianego przez pana redaktora. No dzięki, powiedzmy, ich informacjom i ich wskazówkom udało się trafić na fora czy też konferencje geotermalne, zebrać maksymalną ilość danych, z czego zbudowaliśmy jakiś projekt taki bardzo wstępny, jak klaster mógłby do tego podejść, bo faktycznie NFOŚ w 100% finansuje taki odwiert, bo odwiert, to trzeba też powiedzieć jasno, on dopiero pokaże swoją przydatność po odwierceniu, czyli trzeba wydać około 20 milionów i dywagacje, przypuszczenia, nawet jeżeli te atlasy AGH-owskich profesorów, które na bazie odwiertów pednigowskich zostały stworzone, gdzie przypuszczają, że mogą być złoża takiej odpowiedniej temperaturze i ilości, muszą być potwierdzone odwiertem. Więc do momentu przewiercenia tej dziury na 3,5 km nie odpowiemy sobie na żadne pytanie. I rzeczywiście klaster to opracował. No, okazało się, że kolejne etapy wsparcia finansowego z NFOŚ-u pokazały specyfikacje, które zakładają, że firmy mogą tylko 50% dostać dotacji na to, czyli 10 milionów klaster musiałby wydać z własnej kieszeni. Na to nas nie bardzo stać, bo to jest też potężne ryzyko, ale samorządy mogłyby to w 100% mieć sfinansowane. Więc doszło do sytuacji, że szukaliśmy rozwiązania, jak dać ten teren miastu, czy leasingiem zwrotnym, czy dzierżawą, aby miasto mogło na bazie tego terenu uzyskać tą dotację. Okazało się, z prawnikami NFOŚ doszliśmy do punktu, że nie da się, miasto musi być właścicielem. Więc w porozumieniu z miastem po kilku spotkaniach ustaliliśmy, że miasto nam przekaże część gruntów o podobnej wartości do tej, która będzie wycięta z naszej nieruchomości, leżącej nieopodal MPS-u, co jest bardzo sprzyjające, bo to ciepło można bardzo łatwo przesyłać. Zresztą MPS wyrażał taką chęć odbioru.
I zamieniliśmy się tymi nieruchomościami. Z tego co wiem, rozmawiałem z półtorej tygodnia z jednym z dyrektorów, który się tym opiekuje w Urzędzie Miasta. Na dniach miał być składany projekt, bo jest otwarty ten projekt w MFOŚ-u, więc być może już teraz, kiedy rozmawiamy, taki wniosek został złożony. Będziemy czekać na efekty. Oby to się udało, bo to będzie z wielką korzyścią dla wszystkich. Mam nadzieję, że te też rosnące ceny energii, ciepła poprzez różnego rodzaju półprodukty, które muszą dotworzyć, w jakimś sensie są zamortyzowane poprzez taką tańszą energię ze źródeł odnawialnych, jeżeli ten projekt by się udał. To wszystko oczywiście jest, jeżeli trzymamy kciuki, zrobimy wszystko, żeby tak było. Mieć dzisiaj miasto tą pałeczkę musiało przejąć ze względów finansowych po prostu.
Panie prezesie, inkubator przedsiębiorczości, miejsce, które powinno w Tarnowie na chłopski rozum być takich miejsc jak najwięcej, żeby jak najwięcej mogło młodych firmów, startupów lokować się tutaj w mieście, nie musieć kątem rejestrować firm u siebie w domu czy w garażu. Co z tym naszym inkubatorem przedsiębiorczości? Planowany jest jakby czy jego rozbudowa, czy jakby jego filie, jaki ma pomysł klaster na to, żeby lokować ten młody biznes?
Już mówię. Inkubator, który został stworzony w klasterze, wypełniał w 100% swoją rolę, funkcję. Spełnił się absolutnie, ta inicjatywa, ten pomysł był trafny. On jest w tej chwili obłożony w 95% przez firmy. To się oczywiście zmienia, bo firmy, które tam rozwijają skrzydła, łapią ten tlen, czasami budują własne siedziby, wychodzą, wchodzą nowe, ale to jest takie specjalne właśnie warunki w klastrze i w sensie finansowym, i w sensie takiej można powiedzieć opieki bieżącej, one sprzyjają właśnie rozwoju młodych firm. Stąd moja zapowiedź na początku mojego funkcjonowania w klastrze, że chciałbym zbudować drugi inkubator, bo ten widać spełnia swoją rolę. I rzeczywiście dzisiaj jesteśmy w trakcie modernizacji budynku, który będzie nazywał się inkubatorem 2, czyli dwójką. Myślę, że na koniec lipca on będzie gotowy i będziemy mogli go zaprezentować i zaprosić przedsiębiorców do lokowania się tam i rozwijania własnej działalności. Ale w międzyczasie, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Stwierdziliśmy, że mamy taki obiekt, który jest nieużywany od długiego czasu, trochę taki mini biurowiec i jest trochę działki koło niego. I jakby do niego dopasować halę, ładnie zintegrować i zrobić z niego totalną modernizację właśnie pod kątem jakby osadzania się firm tam, no to byśmy stworzyli inkubator przedsiębiorczości 3. I dzisiaj jestem już po rozmowach z projektantami, z konstruktorami, z architektami, którzy chodzą przy tym i mamy lada chwila podpisać umowę na stworzenie planu, jak to zrealizować, ile to by było, jakie koszty by to ze sobą niosło. Także też zabieramy się za inkubator przedsiębiorczości 3. Ja mam nadzieję, że to się wszystko uda, bo to jest odpowiedź na zapotrzebowanie rynku. Młodzi ludzie bardzo często, tak jak redaktor wspomniał, potrzebują jakiegoś wsparcia, jakiegoś miejsca. To też dzieje się w Tarnowskim Centrum Przedsiębiorczości na ulicy Wałowej, gdzie mieści się dzisiaj Wydział Rozwoju Urzędu Miasta Tarnowa. Mieści się też klaster i wiele firm czy instytucji, ZUS, czasami to jest KPT, w zależności jaki dzień, są prawnicy.
No, można tam załatwić w zasadzie wszystko, nie trzeba biegać po instytucjach i to Tarnowskie Centrum Przedsiębiorczości właśnie też odpowiada na to zapotrzebowanie, a sam osobiście przeprowadzałem tam za rękę ileś osób, idąc troszkę jak po ścieżce zdrowia, mówiąc już brutalnie, ale od wydziału do wydziału, od instytucji do instytucji i w zasadzie w ciągu godziny można było wszystkie informacje zebrać, jak dalej się poruszać, jak postępować, budując tą firmę.
Powiedzmy o tych dwóch lokalizacjach. Gdzie?
No
Dwójka i trójka.
to jest na strefie aktywności mechanicznej, czyli tam nie, można powiedzieć między naszą aktualną siedzibą a zakładami mechanicznymi. No tam jest dużo nieruchomości, które klaster w ramach aportu kiedyś przejął od miasta. Miasto podniosło swój udział w własności w klastrze. No i my dzisiaj tym dysponujemy i próbujemy to, co da się zmodernizować, modernizować, to, co jeszcze nadaje się do użytku, użytkować. Optymalizujemy to, bo wiadomo, no, że to są dzisiaj koszty. Pamiętajmy, że wszystko poszło do góry, widzimy, co się dzieje z cenami, ale elementy budowlane, wykonawstwo to również ma potem swoje konsekwencje, że jednak płacimy dzisiaj za coś 50-40% więcej niż płaciliśmy 4 lata temu.
Panie prezesie, odchodząc już od spraw biznesowych, przechodząc do politycznych, ma pan jeszcze jakieś ambicje polityczne, czy już tylko i wyłącznie biznes, został pan wsiąknięty przez biznes?
Nie, ja prowadzę własną działalność gospodarczą od kilkunastu lat, chyba od 17, więc ja funkcjonuję cały czas, można powiedzieć, na styku z biznesem. Trochę się tego też nauczyłem, ale też poprzez relacje z wieloma firmami, chociażby tymi, którzy byli wtedy moimi sponsorami przy żużlu. Też miałem okazję liznąć bardzo jakby poważnych działalności i uczestniczyć w wielu ciekawych, pouczających, a takich edukacyjnych wręcz spotkaniach. To się gdzieś tam wszystko jako bagaż doświadczeń składa przez lata. Tak, oczywiście, dzisiaj jestem przewodniczącym Platformy Obywatelskiej w Tarnowie. Niedawno były wybory. Oczywiście, że tak, zamierzam się w dalszym ciągu angażować. Niczego nie zamierzam zamykać żadnego rozdziału, ale tak naprawdę no daleko pan idzie, ale poczekajmy jednak, bo ostatecznie o tym decydują ludzie i zawsze ja mam dużo pokoju w sobie, ja robię co mogę, cieszę się, że ludzie doceniają tą pracę w różnych aspektach i społecznych, i w tych zawodowych, czy zawodowych.
Czyli prezydentura i poselstwo jest jeszcze przed...
Jak doceniają, to jest jeszcze dla mnie większa mobilizacja, żeby działać mocniej i w tym kierunku, który jest dobrze oceniany przez ludzi. A to, że ktoś czasami się trafi, komu się wszystko nie podoba, no to już trudno.
Panie prezesie, skończmy już tą nudną rozmowę na zasadzie tych tematów nudnych. Przejdźmy do tego, czym żyje Tarnów, czyli czarny sport. Troszeczkę w ostatnich miesiącach i latach nam mocno podupadł, nawet nie troszeczkę, tylko mocno, ale są pewne jaskółki. Nomen omen, powiem, mamy tutaj jakby zaangażowanie mocniejsze ze strony Grupy Azoty, które ściągnęły do Tarnowa, no Marka Cieślaka, legendę tak naprawdę dokładnie.
Bardzo dobry ruch.
Jak pan właśnie postrzega jako były żużlowiec Unii Tarnów, no i teraz nawet też i sponsor z ramienia klastera, jak pan postrzega te właśnie te kroki? Czy to uda się pełnić?
Znaczy, ja cały czas, poza tym, że na torze po jakby skończeniu tej jazdy takiej czysto zawodowej, przez jeszcze kilka lat zdarzało mi się przyjeżdżać do treningi i ścigać z chłopakami, to już tak dla fanu, mówiąc kolokwialnie.
A teraz prezes czasem siądzie na motor, czy?
Znaczy, na crossowy jak najbardziej, na drogowy jak najbardziej, ale żużel to jest jednak wymagająca historia i tam trzeba na bieżąco być jakby no, w gazie, tak? Tam każdy błąd, nieważne czy to jest trening, czy to są zawody, może przynieść takie same konsekwencje, czyli najgorsze. W związku z tym się nie wolno bawić zbyt mocno, to nie są szachy. Tutaj trzeba być przygotowanym, także takie wpadanie co 3 miesiące, co 4 na treningi, ściganie się na dłuższym odcinku może doprowadzić do jakiegoś błędu, który może być katastrofalny, więc tu trzeba to wszystko ważyć.
No ale przejdźmy do meritum. Jak to właśnie prezes ocenia te kroki?
Jeżeli chodzi o Marka Cieślaka, znakomity fachowiec, facet, który wie co robi. Czasami może wypowiedzi ma są takie jego ostre, ale bardzo często trafne. Uważam, że to jest dobry ruch, że Marek tutaj będzie doradzał, będzie osobą, na której jakieś wsparcie będzie oferował, to idealne rozwiązanie. No, widzę, że trochę się ruszyło w spółce żużlowej, widzę tą aktywność, jeżeli chodzi o w relacjach między firmami. No, cieszę się, że tak. To oczywiście troszeczkę wszystko za późno, no ale cóż, w błędach się człowiek uczy. Zrobiono trochę błędów, ja mam nadzieję, że te wnioski zostaną wyciągnięte i już więcej takich błędów nie będzie, bo takich
Może lepiej pójść na dno i od dna startować niż...
Niektórzy tak mówią, że czasami trzeba zejść na to dno, żeby się od niego odbić i pójść na samą górę. No tak już kiedyś było, ja o tym mówiłem już kilka razy. No przecież myśmy w 2000, 2001 i 2002 roku jeździli bez wypłat. Myśmy jako zawodnicy zgodziliśmy się na to, bo wiedzieliśmy, że trzeba utrzymać sekcję, bo była wprost jakby no dyrektywa ze strony grupy, wtedy jeszcze zakładów azotowych, od zarządzających, że proszę zlikwidować tą sekcję, nie będziecie jeździć, nie będziecie mieli pieniędzy. No i wtedy właśnie mój szanowny tato Marian Wardzała i Tomasz Proszowski, warto o tym wspomnieć, oni się przeciwstawili no, głównemu karmiącemu. Powiedzieli, że nie. I dobrze tak, że tak zrobili. Zawodnicy się zgodzili na to, że będziemy z cierpliwością czekać. Przy wsparciu drobnych sponsorów, też indywidualnych, mieliśmy na to, żeby kupić oponę, żeby zatankować samochód, żeby dojechać na mecz. I jakoś i dzięki kibicom, którzy przychodzili, no to też te bilety dawały jakieś wsparcie. To udało się przy dużej biedzie, mówię wprost, przy bardzo dużej biedzie wyprowadzić, że w 2002 roku doszliśmy do awansu, a jeździliśmy na sprzętach, to jest nie do uwierzenia, jest taki magazyn był rzeczy zużytych, bo to są elementy wyczynowe, czy tłok, czy korbowy, czy łożyska, zawory i one mają ileś tu przejechania, a potem mogą wybuchnąć, mogą się urwać.
Trzeba to szybko wyrzucić, poza tym tracą parametry. I takie składowisko było, no to mechanicy nocami siedzieli, kiedy nie było w ogóle pieniędzy na te części i wybierali, mikrometrami mierzyli, dopasowywali części, które jeszcze by na dwa mecze można byłoby złożyć silnik. Na dwa mecze, dosłownie. I tak też to wyglądało przez długi okres czasu. I tak też my jeździliśmy, więc jak ten w 2002 roku awansowaliśmy do Ligi Wyżej, a w 2003 roku wtedy pojawiła się rafineria Trzebinia, awansowaliśmy do Ekstra Ligi, Golobowie, Ricardson i ta właśnie ten fundament tarnowskich zawodników, co dla mnie jest podstawą, i ci młodzieżowcy tarnowscy, tutaj wychowani, którzy mają bezpośrednie relacje takie już z życiem są z tymi kibicami, ze środowiskiem, to jest bardzo cenne. Doprowadziliśmy do 2 złotych medali. I to jest ten przykład z 20 lat do tyłu, gdzie byliśmy na dnie, bo też leżeliśmy i było w zasadzie były dyrektywy wprost, mówię, od zarządzających wtedy, dlaczego wy jeszcze trenujecie? I reprymendy. No tak, żeśmy się wszyscy zawzięli, zdeterminowali w środowisku, że robiliśmy co się da, no i udało się. Dzisiaj mamy może nie aż tak tragiczną, ale sytuację, która wymaga potężnej pracy. Ja wierzę w to, że to się uda. Trzymam kciuki. Sam klaster z wielką, wielką ochotą zaangażował się w to, a jeszcze przy wsparciu prezydenta, który nawet jakby popiera to, żeby spółki właśnie wspierały żużlowców, pomagały temu sportowi, który jest bardzo istotnym elementem jakby w budowie całej oferty chociażby sportowej w Tarnowie, bo nie ma takiego sportu, który by gromadził w jednym miejscu 10 tysięcy ludzi, czy kilkanaście nawet. No nie ma takiej oferty sportowej w naszym regionie. Więc trzeba to uszanować, ten brand, ta historia, to wielopokoleniowa tradycja, gdzie ludzie, którzy ci mają 80 lat, chodzili na żużel, ci, którzy mają 15, chodzą na żużel, więc to jest taki przekrój społeczeństwa, że w zasadzie no ja to traktuję, kiedyś nawet badania były robione w Polsce, z czego Tarnów, z czym się kojarzy Tarnów. I za każdym razem to, z czym się kojarzył, to były azoty i żużel, albo żużel i azoty. Czy jest to siła marketingowa, którą też można wykorzystać? No to trzeba się zastanowić.
Ale nie wykorzystuję tego od lat. Od lat.
No mi się wydaje, że można by bardziej to wykorzystać, bo to jest brand, tak?
Jak dla mnie miasto powinno wyciągnąć stówę i po prostu to by w znacznej mierze razem z azotami mogło.
No pamiętajmy, że spółki miejskie właścicielem jest miasto. Więc jeżeli te spółki są zaangażowane w...
Tak, aczkolwiek w sumie nie wyciągną, to i tak nie ma stówy.
Ale nie, no dobrze, ale nie, no nie chcę mówić o szczegółach, bo nie powinienem. Natomiast pamiętajmy, że jednak no, tylko klaster jest spółką akcyjną, gdzie 99,8 w tej chwili, czy 9% ma miasto. Jest 14 jeszcze rozproszonych akcjonariuszy w dorobnym udziale. I to jest jedyna spółka, która nie jest samorządowa, wprost stuprocentowo właścicielem nie jest miasto, a reszta, wszystkie spółki, które wiem, że mają się angażować, czy są w trakcie rozmów, są stuprocentowo właścicielem jest ich miasto. Więc trzeba sobie mówić wprost, to jest majątek miejski. Więc jeżeli one dają pieniądze, no to ja to traktuję, jeżeli tak technicznie to rozwiązano, że spółki, no to jest jakieś rozwiązanie, bo wsparcie jest. Spółki mogą sobie troszkę inaczej z tym radzić niż miasto. Miasto musi rozpisywać konkursy, ma te swoje ramy, w których musi chodzić. No spółka może to, jeżeli to się marketingowo opłaca, jeżeli to, a się opłaca, oczywiście może się zaangażować.
A się opłaca?
Mówię, a jeżeli to jest zielone światło ze strony miasta, że jest to mile widziane, żeby pomagać, no to więcej nie trzeba.
Ostatnie pytanie, jak pan ocenia decyzję Tarnowskiego Klubu, ale też innych klubów w Polsce, które chcą zrywać albo zerwały kontrakty z żużlowcami pochodzącymi z Rosji?
Czy powiem tak, no bardzo przykra sytuacja, generalnie z tą całą historią wojenną, tragiczna sytuacja. Ja rozumiem, że te sankcje muszą być bardzo szeroko, żeby były tak szeroko odczuwalne, żeby to odniosło skutek jakiejś takiej presji. Wielka, wielka no szkoda mi tych zawodników, bo znam ich bardzo dobrze, wiem, jak dużo dla nich jest to ważne, to co robią, też te sukcesy, które osiągają. Natomiast no, jest to machina ponad nami. No, jest to machina, której nie jesteśmy w stanie zatrzymać, jeżeli takie państwa, no, giganty na świecie wchodzą w nawet często ekonomicznie nieopłacalne dla nich ruchy, żeby jednak powstrzymać to okrucieństwo, które ma miejsce, no to są ofiary. No to są dzisiaj wprost, trzeba powiedzieć, tak jak na Ukrainie mamy tragedię i wręcz barbarzyńskie zachowanie z rozkazu Putina żołnierzy, którzy wręcz potrafią zaatakować szpital położny, no to jest w ogóle strzelanie do dzieci. W ogóle, ja rozumiem, że jakiś akt agresji, który w ogóle nie wpisuje się w dzisiejszą cywilizację, bo przecież no, gdzieś chyba wszyscy dorastamy. No, nie wiem, może się przywódca Rosji się zatrzymał i myśli, że to jest dalej ten blok wschodni i może sobie rozrabiać jak chce. No ale ja rozumiem, że zniszczono jakiś samolot. To jest akt wojenny, tak? Lotnisko, żeby zdezorganizować pracę. Ale strzelanie do cywilów, do szpitali, do karetek, do ludzi, do dzieci grających w piłkę, to są zbrodnie wojenne. To są zbrodnie wojenne i to na pewno spotka się z jakąś karą, mam nadzieję. Natomiast wracając do żużlowców, no zostali ofiarami reżimu Putina, no krótko, tak, bo to nie jest ich wina. Myślę, że żaden z nich by nie głosował za tym, żeby Rosja wypowiadała wojnę i napadała tak brutalnie na swojego sąsiada. Mówią w tym samym języku praktycznie, no więc to wszystko jest bratobójcza walka. Straszna rzecz, wielka szkoda, że to się stało. Ja mam nadzieję, trzymam kciuki, że jak najszybciej się to zakończy i że przy okazji też może te sankcje, które zostały, których zostali dotknięci żużlowcy, zostaną zdjęte, bo jakby...
Oby tylko te, co zostały żużlowcy i świat kultury i sportu, bo reszta sankcji.
Ale, znaczy ja do tego się odnoszę, bo o tym zaczęliśmy mówić, ale oczywiście tych sankcji jest bardzo dużo, jak wszyscy na tym tracą, bo tak naprawdę gdyby to było w symbiozie pracowało, to myślę, że i świat by na tym jeszcze więcej zyskiwał i Rosja by mogła więcej zyskiwać. Dzisiaj Rosja bardzo traci, No świat poprzez te wyrzeczenia, żeby doprowadzić do normalności, też trochę traci, no ale też jest to rola tego świata zachodniego, tego trzonu niejako globu, żeby tą odpowiedzialność trochę na siebie wziąć.
Ale najwięcej tracą Ukraińcy, bo tracą życie.
To prawda.
Bardzo serdecznie dziękuję. Może tym smutnym akcentem kończymy trochę Cafe Tarnów, aczkolwiek liczymy na to, że sytuację uda się szybko opanować za naszą wschodnią granicą. Państwa i moim gościem w kolejnym odcinku Cafe Tarnów był prezes Tarnowskiego Klastera Przemysłowego, pan Robert Wardzała. Jeszcze raz wielkie serdeczne podziękowania i zapraszam na pewno zdecydowanie, zdecydowanie szybciej niż próbowaliśmy się teraz umówić.
Dziękuję. Czekam na zaproszenie.
Oczywiście takie owo będzie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.